Słuchajcie, nie każdy facet jest bogaty i przystojny. Nie każdy facet jest wysokim brunetem, influencerem, zadbanym, przystojnym, dowcipnym, jeszcze ma dużo pieniędzy, sobie w, ten, w socialach zarabia i tak dalej. Nie każdy taki, a każdy chce być kochany. Każdy chce mieć swoją partnerkę, każdy chce się, chce się czuć męsko, każdy chce być dowartościowany. I co ma taki ktoś zrobić? Ja tu słyszę, jedna z drugą mówi w socialach, że o, mój partner to powinien być taki, taki, bogaty, przystojny i tak. A co mają zrobić faceci, którzy nie są bogaci na przykład? A co, każdy musi być? Nie każdy ma takie szczęście być. Niektórym się nie poukładało w życiu. Albo nie są po prostu jacyś ładni, przystojni czy coś. Można mówić i tak dalej, że to tam piękno wewnątrz czy coś, ale mają gorzej. Bo kobiety na takich też nie zwracają uwagi. Potem się dziwicie, że faceci sobie biorą kobiety ze wschodu, czy z Azji, czy, czy z jakichś mniejszych miejscowości. Nie każdy jest bogaty i piękny, a każdy chce być kochany. Każdy chce się czuć męsko. Każdy chce być dowartościowany. A nie, że tylko wy, ładne dziewczyny tam z Wilanowa czy z sociali. To facet taki i taki, a reszta to ho, ho, sobie wziął dziewczynę ze wschodu czy coś. Tak, bo tam się czuje męsko, bo tam się czuje dowartościowany. Pomyślmy na tym, nie każdy ma takie szczęście, że jest wysokim, przystojnym brunetem. A też każdy chce być kochany. Trzymajcie się.